Hoj wszystkim, z tej strony Nami i zapraszam na kolejny odcinek przygód tego głąba, który właśnie gra na telefonie. Macie czasami tak, że chcecie się bardzo mocno walnąć w głowę z powodu swojej głupoty, bo ja tak, bo cały komentarz do tego odcinka skasowałam w tak durny sposób, że sobie nawet tego nie można wyobrazić. Odszumiałam nagranie i przekonana, że wszystko jest ok, zamknęłam Audacity, nie zapisałam i straciłam cały komentarz do tego odcinka. I po prostu jeden wielki facepalm. Ja nie wiem, po prostu ja nie wiem, co ja sobie wtedy myślałam. Absolutnie. I no cóż, więc muszę teraz sobie nagrać to od nowa, więc cóż, zapraszam. W tym odcinku w planach są i zaręczyny, i ślub jednocześnie, które teoretycznie, mam nadzieję, że tam, jeśli dobrze pamiętam, wyszły. I teraz tutaj właśnie miałam plany, że Wol sobie pójdzie teraz odwiedzić Kaori i żeby poznać jej dziadków, bo Kaori mieszka z dziadkami. No i tak, to chyba komentowałam, że właśnie no jak on jest taki uśmiechnięty, no to od razu lepiej wygląda, a nie kiedy macie swoje grumpy face ciągle. No. Dokładnie, teraz właśnie przeszliśmy tak do domu Kaori, teraz go sobie pewnie oglądałam, bo byłam właśnie tak, tu się bardzo cieszę, bo kotatsu, nie wiem, no jaram się tym, bo to jest taki fajny stół, pod spodem jest właśnie taki grzejniczek i ci grzeje stópki zimą. To jest takie urocze. Ogólnie ten domek jest całkiem ładny, podoba mi się. Taki całkiem cute. Przestań kręcić tą kamerą. No, to pewnie miałam rozkminę, który pokój jest i tak właśnie tak, skapnęłam się, że to pewnie jest pokój Kaori, ten bardziej różowy. No i takie oglądanie ze wszystkiego i w ogóle. No, teraz sobie będę tak, trochę będą sobie flirtować, bo za chwilę będę mieć usilne starania, żeby wezwać jej dziadków, bo oczywiście ich nie ma w domu. O, właśnie. Tak, to była Sachiko. Tak, Sachiko Nishidake i Shigeru, jeśli dobrze pamiętam, jej dziadek się nazywał. Zaraz się przekonamy. Tak, Shigeru Nishidake. No i teraz tak się ładnie zaraz przywita, pogada sobie z nimi, bo tak no, wypadałoby poznać rodzinę, bo w końcu kogoś na ten ślub trzeba <laughs> zaprosić. Tak, bardzo piękny ukłonik. A to widzę już bardzo, bardzo, widzę też takie mrał.
Bala
I nie wiem, czemu tamta jest smutna, bardzo mnie to ciekawi. No, nie opiewaj partnera, po co? <laughs> Po co robić takie rzeczy?
Wadissa Bomadi.
No, a właśnie, uznanie dla gospodarza też jest takie bardzo ciekawe, że coś takiego jest, takie miłe, jedno i drugie. I tu jest, bardzo doceniam to, że znajdujesz dla mnie czas, zależało mi, żeby ci o tym powiedzieć. Ha, bycie kulturalnym takie fajne. No jednak jest troszkę weselsza.
No, trochę sobie pogadają.
Quank.
A z tego co wiem, Shigeru chyba też ma cechę kulturalny, więc myślę, że tutaj trochę mogą pogadać. No wypadałoby tak.
Urazap?
Z faktu, że Kaori nie ma rodziców, to on będzie takim jakby teściem dla niego.
Relmi. Lurba?
Chociaż nie mam pojęcia, ile oni jeszcze pożyją.
Oh, Benash.
A, i sentymencik dostał do niego właśnie.
Klonkas.
Czy tam odczucie, sorry, nie sentyment, tylko odczucie. Czas spędzany coraz bliżej siebie. Brzmi to trochę niepokojąco.
Sanush Mibun Varric.
Tak.
Pachorg. Skeins Shamay. Swobiv Zaffel.
Aha, no tak, bo ja mu kazałam, żeby się pochwalił, w jakiej fajnej firmie pracuje. Ambasador firmy.
Shinek. Buna.
Ja bym się swoją pracą w życiu tak nie jarała.
Nurch.
No i w sumie tylko tak chciałam, żeby się poznali i zaraz będą takie bardziej pikantniejsze sceny związane właśnie z Kaori i z Wolem. A właśnie ona sama sobie podeszła i go cmoknęła w policzek, to jest takie słodkie. No, czyli jednak ona coś do niego czuje, czyli on nie jest aż takim przegrywem w tej kwestii, w kwestii miłości. A tak, takie podszepty, chodź na górę. No, piękne pocałuneczki. No i bara-bara pod prysznicem, wiadomo. No bo znam, po co mam czekać do ślubu.
Mev, Narkum.
No, idź, idź. Jak się cieszy. I zdałam sobie sprawę, że w zimowym stroju nie ma skarpetek. Bo po co zakładać skarpetki simom? A, i tu też jest ten odczucie. Głęboka więź. O. No i teraz w sumie zastanawiam się, czy u was też tak jest, że simowie tak z dużym opóźnieniem im się pojawiają właśnie te ręczniki na tym? Bo u mnie to jest standard, że przy przebieraniu to jest taka chwila ściny, że jest i nagle dopiero po chwili się zmienia i takie aha, okej. No tak, muzyczka jest, serduszka są i w ogóle. I ja tak teraz czekam, aż skończą, wypadałoby. Aha, Wol musi siknąć. Wypadałoby też. Się przynajmniej trochę umył. No i zabawa mu wzrosła. To jest najważniejsze. Gorąco tam było, patrząc na te fajerwerki.
Ooh, Kongaloya Bambufa.
Ale cię wymęczyła. Bardzo ładnie.
I po co zakładali te buty? A no tak, jeszcze tak trochę romantycznych tych. Aha, to był całosny chyba na pożegnanie teraz. Jeśli dobrze pamiętam, tak, na pożegnanie. No tak, teraz on się tam musi ogarnąć, bo jutro do pracy. Nie, nie, jutro jeszcze nie. Jutro, aha, jutro będzie, znaczy w sumie, patrząc na to, że to jest niedziela rano, to tego samego dnia będzie romantyczna randka. Tak, a ja to z jakiegoś powodu zauważyłam, że Wol sobie chowa brudne talerze w kieszenie i takie, kurde, trzeba to wyrzucić. Bo co innego. Tak, robi sobie jedzonko. A, i tak, bo on chciał tutaj uprawiać jogging, jak tak patrzę, bo ogólnie mam moda na trochę lepsze te kaprysy. Tak, i teraz Wol zrobi najgenialniejszą rzecz na świecie, którą można zrobić, kiedy każesz simowi zrobić najpierw jedno, potem drugie. Wziął żarcie i pobiegł. I taka cisza. Takie, co ty robisz? Dlaczego ty to robisz? Dlaczego ty to zrobiłeś w taki sposób? W ogóle jedzenie biegając to jest w ogóle bardzo niezdrowe i niebezpieczne, nie róbcie tego w domu. No, więc on sobie wcina i tak sobie jeszcze tak oglądam sobie jeszcze domek z sąsiedztwa, w którym chyba jeszcze nikt nie mieszka. No i znowu masz tą minę! <laughs> Dlaczego ty masz taką minę? No. Dokładnie. Głupek. No, zjadł. No i potem wycięłam fragment, gdzie on poszedł sobie pozbierać różne rzeczy, żeby mieć pieniądze w ogóle na tę randkę. Tak, i teraz będzie randka w Grill Barze Ryśka, bo się kapnęłam, że to jest jedyna restauracja, jaką ja postawiłam. Więc so romantic, znaczy ja bardzo chętnie na randkę w burgerowni, to ja zawsze pierwsza w kolejce. Uwielbiam burgery, nieważne czy z mięsem, czy takie wegańsko-wegetariańskie, to ja zawsze chętnie uwielbiam taką kuchnię. Zresztą ja różne rzeczy dziwne lubię, więc znaczy nie, że burger był dziwny. Tak, i tu narzekam, że ten koleś ma ten makijaż, którego już dawno powinnam się pozbyć. I pewnie to kiedyś zrobię. Ale znając mnie, zapomnę. No i poszła sobie. I już tu był stres takie, że przyszła na randkę, ale sobie zaraz pójdzie, jak to ona ma w zwyczaju, patrząc na poprzedni odcinek. Ale na szczęście poszła tylko pogadać z różnymi randomowymi ludźmi. Ale z jakiegoś powodu dziołcha nie jest dodana do grupy i przez to miałam z tym straszny problem. Aha, tutaj tak, taki szybki przegląd i wybierałam im żarcie. I z tego, co kojarzę, to ten wybór szefa kuchni to podobno jest, że ulubiona potrawa Sima, co zamawia.
Nie wiem, czy to jest prawda, ale sugerowałam się tym, więc wziął sobie pizzę pepperoni. A że nie wiedziałam, jaka jest trzecia cecha Kaori, to wolałam jej wziąć wegetariańską rzecz na wszelki wypadek, że potem nie narzekała, że co on mięso kazał zjeść. Ale okazało się, że ona jest chyba romantyczką, takiej wylosowało, więc nie będę w to ingerować. No i ta se gada, ta se tam stoi, on zamówił żarcie i świetnie po prostu. I świetnie. Uwielbiam, uwielbiam to. Uwielbiam, kiedy simowie w ogóle tak zachowują się, jakby właśnie mieli owsiki czy jakieś inne, kurde, hemoroidy i chodzą w jedną, w drugą, w trzecią, czwartą stronę. Zamiast siedzieć na tyłku. No, pauza. To chociaż ten, no, chciałam chociaż ten cel główny, bo no, o teraz właśnie tak, teraz jest to, że tak się kapnęłam, że nic nie mogę zrobić, a ona nie ma znacznika, że jest w grupie. I taki failik trochę. Aha, a tu jest ten koleś, co nam zeżarł kawałek bułki ostatnio.
Wanna
Nie lubimy go.
Philippa.
Bardzo nie lubimy. A, i potem się pozbyłam tych wszystkich ludzi, żeby sobie poszli po kurde ile można. A tu koleś nam wywalił żarcie. Fejtłapa. To cię szkolił, bo na pewno nie ja.
Gribik Sabao.
No, więc uznałam, dobra, sobie chociaż tą pełną interakcję, bo nawet nie wiedziałam, czy oni usiądą za chwilę, czy nie. A chciałam, żeby ta randka była chociaż taka w miarę udana. No, żeby nie było, że on się jej oświadczy za chwilę, a randka była w zasadzie taka sobie i stypa.
Pomeray Bahira.
No, mów jej jeszcze. O babeczkach, tak, babeczki zawsze spoko. Tak, tu w końcu jedzą, bo się okazało, że jak przynieśli żarcie, to ona usiadła na tym tyłku i jedzą. Jest fajnie, jest spoko. Tak, ożywiona rozmowa. Tak, jednak tak, teraz się starałam, bo ja bardzo lubię faktycznie robić zawsze na złoto wszelakie takie spotkania towarzyskie, bo jakoś lubię, żeby byli zadowoleni. No chyba że chcę, żeby to była totalna katastrofa.
Xanahoy.
A, i teraz będzie ten moment. Ogólnie ja się bardzo bałam, że Kaori się nie zgodzi wtedy. Tak, uklęknij przed nią, daj jej ten pierścionek. I ogólnie bardzo bym się śmiała, gdyby ona odmówiła. To wtedy po prostu by tak pokazywał, jakim przegrywem jest Woluś. No, ale się zgodziła na szczęście nasza panna. I się bardzo z tego powodu cieszę. Sam się ten dźwięk tak zaciął. A, no tak, pewnie z tego powodu. I pewnie dlatego, że mam za dużo simów na parceli. No, zaręczyli się, więc jolo, można iść do domu. <laughs> Spotkanie biznesowe. Szef organizuje wieczorne spotkanie w barze typu izakaya, sugerując przy tym, że dobrzy pracownicy powinni wziąć w nim udział. Warrior Light nie czuje się najlepiej po zjedzeniu niezbyt świeżego obiadu i wolałby wrócić do domu, żeby dojść do siebie. Tak, właśnie myszką teraz pokazuję, co właśnie przeczytałam.
Tak. I już miałam w sumie kiedyś wcześniej, jak grałam te 2 dni, co mówiłam, i zrobiłam wymknij się do domu, bo to faktycznie się miało sens, że tak, siedział w biurze cicho, nie odzywał się do nikogo i w końcu poszedł do domu, nikt tego nie zauważył, że jednak to, że nikt nie pamiętał o twoich urodzinach, ma swoje plusy i dostał 250 simoleonów. How cool is that? No i zrobiłam, żeby przeprowadził, tak, aha, rachunki przyszły, dość spore jak na taką małą parcelę i dostał awansior wreszcie. Udało się. Wielce wyczekiwany. No, tak, rachuneczki zapłacił na całe szczęście, ja było stać i niby chciałam z tych rabatów skorzystać, coś tam mu chciałam kupić. Ej, przeładowany mózg miał nawet, nie wiedziałam, że on ma coś takiego. No, a i w sumie nie wiem, co ja chciałam powiedzieć, uciekła mi myśl. A, teraz się jaram tą kanapą właśnie, bo mu trochę kupiłam rzeczy i ta kanapa jest taka cute. Lubię ją. Taka, wiem, że ona totalnie nie pasuje do tego wystroju, ale w sumie lubię tę kanapę. No. A no tak, dzisiaj powinien być dzień wolny,
Bifala. Ziggurat Quinarf.
bo dzisiaj będzie ślub.
Yarza. Muska Plabo and Tree.
Tak, patrzcie, jak on prosi o to wolne, że mu się należy. Tak, macie mi dać.
Mifwa.
No i ogólnie póki co wszystko idzie gładko, zgodnie z planem, prawda? I kiedy zdajesz sobie sprawę, że czerwona cegła do niebieskiej ściany pasuje jak wół do karety, nie? Potem to zmienię na całe szczęście, bez obaw. No, bo to i tak, i zaraz będzie 3, 2, no już. I właśnie to. Bo oczywiście musi być jakieś nieszczęście. Ja miałam takiego ząka, przecież on gotował i rozumiem, że pierwsze żarcie gotowane może, kurde, wywołać pożar, ale nie! On musiał za którymś razem i to w dzień swojego ślubu. I ja nie mogę, nie? Po prostu ja miałam taki facepalm w tym momencie, że musiało coś się nie udać, coś musiało pójść nie tak, bo było za dobrze, on miał za dużo szczęścia <laughs> ostatnio. Czy tego chcemy, czy nie. No więc teraz czekamy na strażaków naszych dzielnych, aż dwóch przyjechało, bo wiedzieli, że z Wola to no jednak z nim to trzeba totalnie lepiej podwójnie.
Tak. Brawo, brawo strażacy, udało się. Tak, i dostaliśmy takie odszkodowanie, że mogliśmy sobie tylko odkupić kuchenkę. Hurra! I co zabawne, niby Wol się ugasił, ale się nie ugasił. I takie... Na całe szczęście mi się nie spalił, bo nie wiem, co ja bym zrobiła wtedy. I zepsuł do tego prysznic, więc miałam takie... Bogowie, czemu tak? No więc naprawił na całe szczęście. No już nie byłoby nas stać. I teraz ślub. Ogólnie jakby ściągnęłam sobie taką świątynię z galerii fajną i ją przerobiłam trochę, bo to była parcela taka większa, taka bardziej festiwalowa, trochę ją... Aha, tu się jeszcze okazało, że Sachiko nie żyje, bo się zdziwiłam, dlaczego nie mogę jej zaprosić. No, ale wracając do tej świątyni, pewnie za chwilę się pokaże oryginał, gdzie tam można w razie czego poszukać i ściągnąć, bo ogólnie budynek jest bardzo ładny. Ja go tylko trochę przemalowałam właśnie na to drewienko ze Śnieżnej Eskapady, dałam płotek z tej Śnieżnej Eskapady i dodałam właśnie tori, żeby bardziej pasowało. No i aha, no właśnie teraz pokazuję, jak to wygląda. Autorka to jest Nianneko 163247, Japanese Shrine Festival, to jest właśnie nazwa tej oryginalnego. To jest bardzo fajne, ale faktycznie to jest taki bardziej park, gdzie w zasadzie wszystko można robić, a ja chciałam właśnie taką kameralną świątynkę. Właśnie w odpowiednim stylu, dałam tam też łuk weselny, który zaraz zobaczycie, jak pięknie działa. A i w międzyczasie się kapnęłam, że nie podmieniło mi typu lokalu, bo to jest lokal nieokreślony, żebym nie musiała tam wstawać pierdół. No, a no tak, teraz opisuję właśnie, co tam dodałam, żeby to właśnie wszystko wyglądało. No. No i właśnie tak to wygląda i ten właśnie dałam łuk z wyspiarskiego życia, bo fakt chyba najbardziej tutaj pasował, żeby tam trzymać jakiś tam w miarę klimat. I kapnęłam się właśnie, że tam jest skrzynka pocztowa w środku. No. A, i teraz ciuszki im zrobiłam właśnie specjalne, skoro faktycznie klimat japoński, to będzie hajtanko w kimonach. No, przebierz się ładnie. Tak, Wol ma taki czarny, buty ma z custom contentu, bo akurat mi pasowały, żeby tam wyszły. I właśnie Kaori też ma bardzo piękny z custom contentu kimonko. No, bardzo, strasznie mi się właśnie podoba, tak bardzo, bardzo klimatycznie. Nie dawałam jej welonu, bo w sumie źle w nim wyglądała. Ja też nie miałam żadnej fryzury, żeby jej podmienić, właśnie przez to, że ona ma taki właśnie kolor włosów. No, Woluś wygląda właśnie tak.
No i teraz będzie milion lat ustawiania ich, żeby oni w ogóle stanęli przy tym i tak dalej. I właśnie było wielkie kombinowanie, żeby się hajtnęli, bo z jakiegoś powodu nie mogli tak sobie wziąć ślubu tutaj, więc dobra, stwierdziłam, dobra, jolo, bierz cichy ślub. I teraz wezmą. Jak ogarnę, jak ich ustawić, żeby <laughs> oni stanęli chociaż w miarę tak, żeby to wyglądało. Bo czemu nie? No i tak zaraz będę musiała wywalić dziada z grupy, ale w ogóle nie rozumiem, Kaori jest obok, ale nie mogę wziąć z nią ślubu, bo jej tu nie ma. I już się bałam, że zaraz mi ucieknie. No, spójrzcie, jaka piękność. No, dacie radę? Zrobicie to? Uda się wam, wierzę w was. No, więc takie było chyba z 10 minut i próbowałam ogarnąć i stwierdziłam, dobra, jolo, bierzemy w ten sposób cichy ślub i będę udawała, że tak miało być. No, słodko wyglądają. Tak klimatycznie. No oczywiście ja nie umiem operować kamerą, standard, bo po co? No, szeptaj, szeptaj, szeptaj. No i bądź spięty jeszcze na własnym ślubie.
Arokova. Rajulure.
Księgi małżeńskie, już nie uciekniesz, moja droga.
Uniturb Sabani?
Już nie. Już jesteś nasza. Czy tego chcesz, czy nie? No. No jo. Jak się jara, jak się cieszy. No udało się, udało, tak. A i teraz dostaliśmy spadek. Przez chwilę się zastanawiałam, ile tego spadku było. I z jakiegoś powodu Kaori się okazało, że mieszka sama. Nie wiem, gdzie ten jej dziadek uciekł. I tak, i oczywiście za chwilę będzie wielkie odejmowanie kasy. Uznałam ogólnie, że ona nam da jakieś takie 2000, żeby faktycznie było, że ona jakieś oszczędności dostała. Tak, to teraz odejmuję właśnie, ile powinno zostać i zbudowałam właśnie taki safe na szybko, żeby schować tę resztę spadku, no bo kurde, nie oszukujmy się, 20 tysiaków w tym momencie to jest strasznie dużo, więc to co za wyzwanie w ogóle. Więc to będzie taki ukryty skarb, który będzie na bardzo, bardzo czarną godzinę. Aha, tak, robiłam skomplikowane obliczenia, ile tam powinnam wrzucić, więc 18 500 simoleonów jest tutaj w skrytce. Tak, on to zostawi sobie hajsy, wszystko ładnie zamknie. Tak, zamknij i zabezpiecz. I pewnie się okaże, że jak umrzesz, to nikt nie będzie mógł tam wejść. Tak, tak, kazałam mu teraz wyjść. I ukryłam to pod kamieniem. Jestem geniuszem. Pewnie nie jestem jedyną osobą, która na to wpadła, ale no, mają zakopany pod kamieniem skarb. No, więc tak, i teraz będę budować domek.
Raise this barn, raise this barn, 1, 2, 3, 4. Together we can Raise this barn. 1, 2, 3, 4. Up, up, up. Go the beams, hammer those joints, working team. Turn them round quick by the right elbow. Grab a new partner, here we go.
I tak wygląda ten domek. To nie jest dzieło architektoniczne, wiem, ale ja nie jestem jakimś orłem zbudowania. Mam może jeden dom, z którego jestem naprawdę bardzo dumna, jak mi wyszedł, a to jest takie na szybko i na pewno jeszcze będę zmieniać koncepcję tego domu milion razy. No i tak, cegiełka w kuchni, jakoś mi się podoba, jak jest cegła w kuchni, bo jestem takim dziwolągiem. Chociaż w sumie może nie jestem jedyna, która lubi takie rzeczy. Tak, i dałam taką tak inną tapetę. Tak, oczywiście teraz muszę domalować tam, gdzie zostało to niebieskie okropieństwo. Znaczy nie, że mi się niebieski nie podoba, ale do tej cegły to za cholerę nie pasował. No, więc póki co jest skromnie, ale no w końcu można to nazwać jakimś domem. Tak, to na razie mają taką małą sypialnię i w sumie spoko. Jakoś to wyjdzie. Łazienka póki co bez zmian, tylko kibelek przestawiłam i wydłużyłam ją chyba trochę, jeśli dobrze pamiętam. I dałam najpiękniejsze kafelki, jakie mogą istnieć, czyli te w kotki. One są cute. No i chyba teraz miał być jolo i za ojczyznę, nie? No dokładnie, staramy się o Nubuśka. Tylko czy się uda za pierwszym razem? Zobaczymy. Wegan ma nastrójnik, że nosi formalny strój i się z tego cieszy. Ej, ta podłoga, która mi jak rozciągałam pokój, to mi się więcej syfu zrobiło. Uwielbiam to. Dobrze. Jest, jest. Serduszka są i z jakiegoś powodu nie ma muzyczki, ale spoko. Damy radę. Aha, ona się gapiła w chmurki. Może tak być. I co? I nie. I się nie da. Bo po co? Ogólnie były 3 podejścia, żeby to się udało. No, póki co to tak uznałam, że dobra, teraz się nie udało, to spróbujemy rano. Bo jakoś to trzeba ogarnąć. No i teraz tak, no skoro jest żoną, to powinna zacząć gotować. <laughs> Szowinizm tak bardzo. No, kazałem sprzątać podłogę, ale potem Wolią ostatecznie sprzątał. Ale ona chociaż nie spaliła kuchenki i okazało się, że Kaori się przyjaźni z Kassandrą. Więc w sumie spoko, mogą się przyjaźnić, nie widzę problemu. Może ją zaprosić czasami. Kto wie, może dzieci ćwirów będą następne w kolejności do podrywania, jak już drugie pokolenie nam wyrośnie. Zobaczymy. Tak, Woluś bardzo ładnie sprząta. Aha, i Kaori musiała zmienić pracę, bo ona pracowała w biznesie, a że ona ma tą aspirację ze sportów ekstremalnych, to uznałam, że ona będzie pracować właśnie jako sportsmenka zawodowa. No, tak teraz szukam, to oczywiście, bo nie umiem szybciej, tak właśnie w karierze sportowej jest, bo w sumie pasuje mi to do niej, zwłaszcza, że ona ma, jak patrzyłam na umiejętności, ona ma 5. poziom sprawności fizycznej, więc absolutnie nie widzę w tym problemu. A jeśli chodzi o pieniądze, które zarabiała, no to w sumie wychodzą na to samo. No. Idźcie robić dzidziusia.
No, damy radę, damy radę.
Sufa. Zabi Zabi.
I znowu się nie udało. Podejście numer 3, już tak na speedzie i się udało. Jest w ciąży, więc drugie pokolenie w drodze i jestem bardzo ciekawa, co się urodzi, ile się tego urodzi. Mam nadzieję, że nie trojaczki, bo to będzie tragedia.
Dunda. Renubu. Fisherboy.
I jestem ciekawa, do kogo będzie podobne bardziej i w ogóle. Jestem ciekawa właśnie, jaka mieszanka z nich wyjdzie.
Lampima. Kinik. Safoya.
Więc póki co tym pozytywnym akcentem będziemy kończyć odcinek.
Little Labo Yab. Shirshikibaru.
Mam nadzieję, że taki komentarz dograny nie był aż taki
Quinhar.
Dikanka.
tragiczny, bo serio będę się starać, żeby więcej mi się to nie przytrafiło.
Illinois. Sina Darsba.
Taka lama ze mnie czasami.
Zom. Dimisama.
Więc dziękuję za oglądanie. Jak wam się spodobało, możecie dać lajka, komcia, a jak dostanę subiczka od was, to będę bardzo się cieszyć.
Boogie Booney Nagama Shmooney Nubin Short.
Yibs.
I do zobaczenia w następnym odcinku. Bye bye!
Vantarble Fimpy.